Dzień dobry, z tej strony Trot. Ym, witam w filmie stricte porządkowym, wel organizacyjnym, który ma raczej pokazać to, że ym, żyję, że kanał, a raczej kanały mają się raczej ku lepszemu, ku lepszym czasom. E, a mianowicie chcę omówić w tym filmie, ym, chcę omówić w tym filmie rzeczy stricte związane po pierwsze z głównym kanałem, ka- kanałem, po drugie rzeczy związane z kanałami pobocznymi, a po trzecie nawiązać jeszcze do starych spraw, powiedzmy osobistych. Znaczy osobistych, nie osobistych, co prawda na kanale to o tym nigdy nie, nie wspominałem, ale raczej to ma znaczenie, jeśli chodzi o względną regularność fi- w filmach. Więc zacznijmy od pierwszej części, czyli od części o głównym kanale. Miałem w planach wiele razy, żeby z tego kanału zrobić coś na, może nie coś na wzór, ale raczej żeby to był kanał stricte związany z generalnie sprzętem, informatyką, z generalnie bardziej rzeczami, które są bardziej pomontowane, rzeczami, które są bardziej poważne i tak dalej. Ale są pewne rzeczy, których nie chcę stąd wykasowywać, jak na przykład seria multiplayer z Minecrafta, z hiroshimskiego serwera. Seria, która nawet się nie zaczęła, czyli de facto, de facto odcinek, z której miałem zrobić już chyba ze dwa lata temu, ale nie, nie doszedł do skutku, bo prędzej komputer padł, czyli mój zły komputer, drugi odcinek, gdzie pewnie raczej zrobię i tak odcinek stricte o nim, ale raczej rozbiera, rozbierając go na części i omawiając, co tam padło, co nie padło, jakie plany są jeszcze inne z tym związane, nie tylko z stricte komputerem, tym co padł, ale i może z laptopem, który mam, żeby odnowić i tak dalej, ale to w, te, w innym czasie to będzie. Dalej. Krapy, seria skrapów. Seria skrapów, która, nie oszukujmy się, odcinek, której był zrobiony tak na odwal się, że nie warto to było nawet wstawiać na YouTube'a. Ym, może kiedyś zrobię przeróbkę pierwszego odcinka, może generalnie zrobię film o całym Brick Force, ale to na inny czas i na inny termin, raczej w przyszłym roku.
Yy, więc tak, drugi odcinek planuję, żeby wykonać w końcu w tym roku po, nie wiem, chyba kilku latach licząc, bo już tam jakieś zarysy mam tego, tak samo jak Tytan mi wysyłał cały gameplay chyba prawie godzinny, czy ponad godziny ten, żeby mieć co w tle puścić. Więc tak, e, jeśli chodzi o tę serię, ym, mam jeszcze w planach to, żeby wrócić trochę do streamów, takiego jak to było rok temu, mniej więcej w kwietniu, jak y, odpalałem WOTA, ale przyszedł Ray i stream poszedł w dość nieoczekiwanym kierunku, powiedzmy sobie szczerze. Y, tym bardziej zabawniejszym i trochę y, jest wspomnień z tego. Zapis jest cały czas dostępny, więc zapraszam, jak tam ktoś y, jest ciekawy. Ale planuję więcej trochę postreamować, tylko że stricte na YouTubie, bo Twitch raczej mi nie pasuje względem tego, jak on się prezentuje ostatnio. Czy to względem polityki e, odnośnie, powiedzmy to, regulaminu, czy to społeczności, jaka tam panuje. Więc na razie YouTube, ale nie obiecuję, że to będzie czerwiec bądź lipiec raczej i to może po dwie trzy godziny na dzień, ale nie, nie codziennie. To jeszcze zobaczymy, jak to będzie wtedy. Więc tak, pierwszą część mamy omówioną. Teraz czas na drugą część, która może być może nawet i ważniejsza względem pierwszej, a mianowicie o kanałach pobocznych, które mam zamiar z jednej strony reaktywować, z dru- drugiej strony trochę rozdzielić jednak część archiwalną, bo nie oszukujmy się, ale stary kanał to jest jedno wielkie archiwum. Znaczy jedno wielkie, tam jest ledwie sto pięćdziesiąt filmów, z których jakość raczej pozostawia wiele do życzenia, ale raczej warto to zachować, żeby po prostu było, bo to jednak część mojej historii, co by nie mówić. Więc tak, stary kanał zostaje w takiej formie, jakiej jest, plus raczej będą wpadać tam randomowe let's play, ale nie obiecuję, bo to raczej będzie zależało od mojej zajawki. Idąc dalej, jest kanał stricte longplayowy, ale tam raczej bym wrzucał cokolwiek, jak będę chciał, jak będę miał jakąkolwiek ochotę na to, żeby zrobić coś dłuższego niż godzinę stricte yy, nagr- nagrania. Dalej, kanał stricte związany z W O T-em, War Thunderem, A W, czyli Armored, Armoredem i Enlisted, które raczej bym chciał właśnie oddzielić od części archiwalnej. A to z tego powodu, że zwyczajnie w świecie to są gry, które u mnie przynajmniej skupiają jedną z najbardziej, jedną z najbardziej, najwięcej uwagi, szczególnie w zwią- w związku z tym, że w związku z tym, że jest jednak grą, którą, w której mam konto od dwunastu lat, więc no trochę już widziałem w tej grze i trochę więcej wiem niż regularny gracz. No i czwarta rzecz, która raczej jest rzeczą odległą, czyli stricte coś, nad czym myślałem już parę, parę lat, ale raczej sądzę, że odpalę ten kanał stricte w przyszłym roku, jak wezmę się w ten dryk nagrywania i montowania też. A mianowicie kanał stricte historyczny, który ja raczej będzie, będę chciał omawiać rzeczy nieoczywiste związane z historią, bądź rzeczy tak z jednej strony ciekawe, a z drugiej strony nieznane w Polsce, jeśli chodzi o historię, że występują może z kilkanaście źródeł, ale na pewno nie w języku polskim, więc, więc tak. Więc tak mamy część drugą zakończoną. No a teraz czas na część trzecią związaną stricte ze mną. A mianowicie, nawet nie wiem od czego zacząć, ale zaczniemy od studiów, które rozpocząłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w czasie jeszcze pandemicznym, więc to był czas naprawdę dość ciężki, jeśli chodzi o organizację wszystkiego. No i dla mnie to nie skończyło się za dobrze. Co prawda zakończyło się to wyrzuceniem ze studiów, ale za oceny w trzecim semestrze dopiero. I to na etapie, w którym mieliśmy chyba pisać pracę licencjackie. Więc no, u mnie to się zakończyło naprawdę nieoczekiwanie, ale z drugiej strony, no, słysząc opinie, jakie um, ostatnio usłyszałem o studiowaniu w Łomży i w pomniejszych miastach, to wcale się nie dziwię, że może to i lepiej, że mnie wywalili z, z uczelni w tamtym czasie. W każdym razie e, wtedy dałem sobie rok e, mniej więcej spokoju e, i poszedłem do No tak, rok spokoju i w tamtym roku poszedłem do szkoły policealnej i teraz jestem na praktycznie już drugim semestrze końcówce i autentycznie po tych dwóch mniej więcej semestrach rozumiem więcej niż, niż z tych trzech na studiach, więc to o czym świadczy. Tak więc, co prawda to jest szkoła policealna, więc się uczę weekendami obecnie, ale coś za dużo ale mówię w tym filmie. Ale to może i nawet lepiej, bo będzie więcej czasu trochę jednak się zaangażować, czy to w YouTube'a, czy w inne sprawy poboczne. Co prawda nie, nie wspomniałem o Discordzie nic, ale zapraszam też i tam. Co prawda mówię o tym na końcu, ale ym, no chyba taki film wystarczy takiej długości. Ym, jakby ktoś się pytał, co ja studiowałem, czy, czy to co teraz się uczę, no to stricte administracja. Na studiach to była administracja publiczna też jako specjalizacja, a tutaj w szkole policealnej jako uczę się na technika administracji, który się kończy egzaminem zawodowym, który będzie za rok, więc no ciekawie to będzie, jak to będzie rozdysponowane i ile wiedzy mi z tego wszystkiego zostanie, plus no jednak kwalifikacja zawodowa, no to jednak trochę więcej znaczy niż ym, powiedzmy sobie szczerze szkoła średnia i matura, która na rynku pracy nie ma znaczenia. Więc ym, to tyle. Dajcie znać, co tam sądzicie o tych zmianach, więc yy, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego filmu. Na razie.
To ci upierdolę łeb bagnetem moim francuskim. <laughs>